Film rozpoczyna się w nocy wewnątrz klatki schodowej bloku mieszkalnego. Kilku funkcjonariuszy w ciemnych, taktycznych mundurach z hełmami i kamizelkami kuloodpornymi porusza się ostrożnie po korytarzu. Na ich hełmach świecą zielone światła, a w rękach trzymają tarcze i broń. W tle widoczna jest osoba w ciemnej kurtce z kapturem, której twarz jest rozmyta. Oświetlenie zapewniają jarzeniówki i latarki taktyczne. Na ekranie pojawia się czerwony pasek z napisem gov.pl KAS w prawym górnym rogu oraz czerwony kwadrat z białym logo w lewym górnym rogu. Funkcjonariusze podchodzą do brązowych drzwi i przystępują do ich wyważenia. Jeden z nich kopie drzwi, po czym zespół wchodzi do środka mieszkania. Kamera podąża za nimi, schodząc po schodach i przemieszczając się korytarzem. Nad jednym z wejść widoczny jest numer 7. W kolejnej scenie funkcjonariusze używają tarczy z napisem Służba Celno-Skarbowa, aby sforsować kolejne drzwi. Na jednym z hełmów widnieje oznaczenie B13. Zespół wchodzi do pomieszczenia, gdzie na podłodze leży zakuty w kajdanki mężczyzna w białej koszulce. Wokół niego znajdują się funkcjonariusze, niektórzy w kamizelkach z napisem Służba Celno-Skarbowa. W tle stoi biały stół. Jeden z zatrzymanych podpisuje dokument na stole, otoczony przez funkcjonariuszy. W pomieszczeniu pojawia się czarny pies na smyczy, prowadzony przez osobę w żółtej kurtce. Kamera pokazuje także rękę sięgającą po przedmiot przy drzwiach. W kolejnych ujęciach funkcjonariusze wyprowadzają zatrzymanego z pokoju. Widzimy kanapę, lampę na małym stoliku oraz kolejne osoby z rozmytymi twarzami. Następnie akcja przenosi się do jasnego pomieszczenia z drewnianą podłogą i nowoczesnymi meblami. Funkcjonariusz w żółtej kamizelce i niebieskich rękawiczkach sprawdza wnętrze otwartego laptopa. W jadalni przy drewnianym stole stoi mężczyzna w czerwonym dresie, przeglądający dokumenty. Na stole leżą pliki papierów i banknoty. Funkcjonariusz w niebieskich rękawiczkach podnosi dokumenty i pieniądze, a w tle pojawia się druga osoba w niebieskim dresie. Kamera zbliża się na stół, pokazując szczegóły. W salonie, na tle niebieskiej sofy i stolika, osoba w dżinsach prowadzi na smyczy psa. W tle widoczna jest grupa funkcjonariuszy na zewnątrz budynku, nocą, przy słabym oświetleniu ulicznym. Zespół taktyczny wchodzi do kolejnego budynku. W jednym z pomieszczeń widzimy czerwony odtwarzacz CD na białej półce oraz osobę w ciemnej kurtce z żółtym odblaskowym paskiem i napisem Celno-Skarbowa.
Funkcjonariusz przechodzi przez pokój, trzymając niewielki przedmiot. Kolejna scena ukazuje ciemne pomieszczenie z automatami do gier, z których jeden wyświetla napis Black Horse i kwotę wygranej. W tle półki z elektroniką, niektóre zakryte czarną folią. Kamera przesuwa się po sali, pokazując szczegóły automatów i sprzętu. Na stole pojawiają się stosy banknotów w złotówkach i euro oraz złoty łańcuszek. Ręka w niebieskiej rękawiczce przelicza pieniądze i sortuje je na stole. Kamera zbliża się na szczegóły banknotów i biżuterii. Film kończy się planszą z logo i napisami urzędowymi na białym tle, informującą o oficjalnym charakterze materiału.
Służba celno-skarbowa, otwórz drzwi! Służba celno-skarbowa, wyjdź, wyjdź, wyjdź! Pokaż ręce, wyjdź do nas. Wyjdź, wyjdź, wyjdź! Wyjdź, wyjdź, wyjdź! Pokaż ręce, wychodź też, wychodź, chodź, chodź, chodź. Wychodź. Służba celno-skarbowa, otwórz drzwi! Służba celno-skarbowa! Służba celno-skarbowa, proszę otworzyć. Służba celno-skarbowa, otwórz drzwi!